17 uczestników wzięło udział w eliminacjach powiatowych 68. Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego dedykowanego uczniom szkół ponadpodstawowych i dorosłym. Recytacja to sztuka przekazywania słuchaczom utworu literackiego, a konkursy takie jak ten to doskonała szansa na promocję języka ojczystego, upowszechnianie kultury słowa czy pobudzanie twórczych zainteresowań.
Poziom konkursu w tym roku jest bardzo wysoki. Rzeczywiście widać, że uczestnicy mają do czynienia na co dzień z pracą na scenie. Bycie jurorem jest zawsze ogromnie trudnym, ciężkim wyzwaniem. Ciężko ocenić zawsze wszystkich sprawiedliwie. Wiem, że często ta ocena to jest wypadkowa tylu składowych a propos jednego występu, które się składają na jeden występ danego uczestnika. Więc mieliśmy naprawdę twardy orzech do zgryzienia, ale udało się.
Laureatami konkursu powiatowego zostali w kategorii recytacja Katarzyna Mroczek, wyróżnienie otrzymał Igor Górski, w kategorii poezja śpiewana zwycięzcą został Dominik Kwiatkowski, w kategorii teatr jednego aktora pierwsze miejsce wywalczyła Emma Gotowska, w kategorii wywiedzione ze słowa pierwsze miejsce zajęła Julia Wiśniewska. Do etapu rejonowego, który odbędzie się 13 maja bieżącego roku w Art Cafe Modjeska, zakwalifikowali się Katarzyna Mroczek, Marika Szuszkiewicz, Karolina Kasprzyk, Dominik Kwiatkowski, Emma Gotowska, Maria Sawczuk, Julia Wiśniewska oraz Julia Patryło.
Trema i stres to jest nieodłączny element każdego, kto pracuje na scenie czy na estradzie. Ja sama na co dzień się z tym borykam. Zawsze przed wejściem na scenę mam stres. Zawsze. Za każdym razem, przed każdym spektaklem, przed każdym koncertem. Jeszcze się tak nie zdarzyło, żebym takiego stresu nie miała, nie czuła. To, co dla mnie jest najważniejsze, co mogę powiedzieć ludziom, którzy startują, którzy zaczynają. Mnie w szkole teatralnej zawsze powtarzano, mnie i moim kolegom, że słowo jest tylko pretekstem do wyrażania emocji. I właśnie tego życzę artystom, dzisiejszym uczestnikom konkursu, żeby tak podchodzili do słowa, do tego, co mówią, żeby wiedzieli, o czym mówią, jaką sprawę mają do załatwienia. Żebym na chwilę ja jako widz zapomniała o tym, co czeka mnie na zewnątrz teatru, w domu, żebym zapomniała o moich sprawach, bo liczy się sprawa tego artysty na scenie. Dlatego młodzi ludzie, walczcie o to, żebyście rozumieli, o czym mówicie, żebyście mogli na chwilę się zapomnieć. To jest naprawdę, wydawałoby się, najłatwiejsze, coś takiego, a najtrudniejsze do osiągnięcia, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, żebym ja rzeczywiście poczuła prawdę idącą ze sceny, płynącą ze sceny, płynącą, bo nawet fajniej jest, znacznie bardziej przyjemnie, kiedy rzeczywiście ta prawda płynie.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom dzisiejszych wystąpień, a zwycięzcom życzymy powodzenia w kolejnych etapach.